Temat lekcji: ukształtowanie powierzchni Polski. Cele lekcji. Powiemy sobie o cechach ukształtowania powierzchni Polski, jaki jest najwyższy i najniższy punkt w Polsce, krainy geograficzne Polski z wykrzyknikiem. Bardzo często tutaj nauczyciele robią osobne kartkówki ze znajomości krain. To jest znajomość obowiązkowa w klasie siódmej podstawówki, a później w liceum i na maturze też krainy geograficzne Polski występują. Później jeszcze taki dodatek, dokładam zawsze jedno malutkie zagadnienie, choć może w podręczniku nie będziecie nic o tym mieli, to jak mówię o krainach geograficznych, to kilka cech Tatr wysokich i zachodnich, bo to też jest ważne. Punkt pierwszy. Czynniki kształtujące powierzchnię Polski. Wstawiłam taki rysunek, z którym w pełni się zgadzam. Polska jest piękna, jest pięknym krajem właśnie geograficznie. I zobaczcie tutaj, w jaki sposób zostały złożone różne krajobrazy i tak jest z naszą Polską. Mamy tereny nadmorskie, pobrzeża, mamy pojezierza, wyżyny, góry. Wszystkie tutaj krajobrazy, duże zróżnicowanie, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Zachęcam Was w tym miejscu, żeby podróżować po Polsce, bo ta różnorodność jest naprawdę zachwycająca. I teraz co wpłynęło na to, że Polska ma tak zróżnicowane pasy rzeźby, o czym będzie za chwilę, że ma tak różne krajobrazy, że znajdzie każdy coś dla siebie. Więc mamy tak, czynniki wewnętrzne, no i ostatnio było o geologii, więc ruchy górotwórcze, ruchy tektoniczne i procesy wulkaniczne, to wszystko zostawiło ślad na terenie naszego kraju oraz czynniki zewnętrzne. W dużej części kraju, w Polsce Północnej, to zlodowacenia ukształtowały nasz krajobraz. Wody płynące, wiatr, działalność fal morskich to te główne. Wszystkie te procesy omawialiśmy w dziale procesy egzogeniczne. No i w tym dziale, omawiając geografię Polski, wszystko to właściwie powtórzymy, ucząc się po kolei wszystkiego o naszym kraju. No i teraz punkt drugi. Cechy rzeźby powierzchni Polski. No to pierwsza z takich cech. Nachylenie obszaru z południa na północ i ze wschodu ku zachodowi.
Nie musicie tego zapamiętywać na pamięć, przecież to nachylenie widać na każdej mapie Polski, jaką dostrzegacie tam, gdzie jest rzeźba terenu. Zobaczcie, że kolory najciemniejsze, zielone, są właśnie na północnym zachodzie naszego kraju. Zatem tutaj tereny są najniższe. Pochylenie naszego kraju pokazałabym zatem tak na północny zachód. Druga cecha, drugi taki dowód na to, to jest kierunek płynięcia naszych rzek. I właściwie tu widać doliny rzek, dolinę Wisły i dolinę Odry. No i teraz dlaczego nasze rzeki płyną, wypływając z gór właśnie na północny zachód, i Wisła, i Odra? No właśnie przez to nachylenie, więc pamiętajcie, że ten kierunek płynięcia rzek jest właśnie takim dowodem. Mam w sposób równoleżnikowy ułożoną rzeźbę terenu. Są to pasy rzeźby, które biegną wzdłuż równoleżnika i te pasy rzeźby za chwilę będziemy sobie rysować. Cechą taką kolejną jest to, że te pasy rzeźby na przemian są wypukłe i wklęsłe. Zobaczcie, mam pobrzeża, kolor ciemnozielony, później mam pojezierza, które są już jasnozielone, wręcz żółte, troszkę wyższy teren. Potem mam znowu jasnozielony kolor niziny, wyżyny żółto-pomarańczowe, następnie pas kotlin obniżenia i góry. Krajobraz Polski dzieli się na dwie części i o tym będzie cała następna lekcja odnośnie zlodowaceń w Polsce. Dzisiaj króciutko, jest to krajobraz staroglacjalny w Polsce środkowej i południowej oraz krajobraz młodoglacjalny w Polsce północnej. To, co będzie różniło te dwa krajobrazy, to pewne dowody, ślady, pamiątki po zlodowaceniach, na przykład właśnie w krajobrazie młodoglacjalnym w postaci jezior. No i teraz wysokości bezwzględne w Polsce. Troszeczkę danych statystycznych. Zaczynamy od wykresu, na którym mamy procentowo, jakie wysokości są średnio w Polsce. Więc zobaczmy, zdecydowanie na wykresie dominuje kolor zielony i wysokości nie przekraczające 300 metrów, co daje nam następujący wniosek. Polska jest krajem nizinnym i trzeba to dobitnie powiedzieć. Statystyka będzie mówiła tak, proszę, żebyście sobie zapisali. Niziny to 91,3 powierzchni naszego kraju. Niesamowite, przecież my wiemy dobrze, mamy Sudety.
Mamy Karpaty, mamy wyżyny, a procentowo to jest taka przewaga terenów z wysokością średnio do 300 metrów nad poziomem morza. Pamiętajcie, że ta granica jest tutaj umowna. Mogą być niziny zdecydowanie wyższe. W Azji te wysokości są także inne dla tych nizin, wyżyn i gór. I tak symbolicznie tutaj mam przyjęte do tych 300 metrów. Teraz wyżyny. No więc dalej, powyżej 300 metrów w Polsce między 200 a 400 i one zajmują 5,6% powierzchni. Góry powyżej 500 metrów tylko 3,1% i depresji poniżej 0 metra tylko 0,2%. I teraz punkty charakterystyczne. Najwyżej położony punkt w Polsce to jest Rysy, 2499 metrów nad poziomem morza, chociaż najnowsze dane z sierpnia tego roku, czyli 2020, mówią, że Rysy jednak są o metr wyższe. Wynika to z nowych pomiarów. Było wiadomo zawsze, że Rysy, ich jeden ze szczytów nie po polskiej stronie leży na 2501 metrów nad poziomem morza, a teraz jest nowa wysokość dla Rys po naszej stronie, 2500 metrów nad poziomem morza. W podręczniku <laughs> będziecie mieli jeszcze starą wysokość. Podejrzewam, że ona długo zostanie jeszcze z nami, ale można już się uczyć 2500 metrów, też łatwiej będzie Wam to zapamiętać. Najniżej położony punkt i znowu ciekawa historia. W podręczniku przeczytacie, że Raczki Elbląskie, ja też tak się uczyłam, zawsze 1,8 metra pod poziomem morza. Tymczasem chyba ze dwa miejsca, słuchajcie, spierają się o to, że jednak niżej są położone. W tym uznano, że wieś Marzęcino leży niżej 2,07 metra pod poziomem morza, więc to będzie to <laughs> najniższe miejsce. Oba miejsca leżą na Żuławach Wiślanych w niedalekiej odległości, więc może dla nas nie ma to takiego znaczenia. Chociaż oczywiście ten znak, który podejrzewam, że Raczki Elbląskie nie pozwolą, żeby zniknęły, więc w Raczkach Elbląskich, jak będziecie przejeżdżać, możecie zrobić sobie tego typu zdjęcie znalezione przeze mnie w internecie pana, który stoi w punkcie najniższym w Polsce. No i oczywiście możemy też marzyć o tym, żeby zdobyć najwyższy szczyt Polski. Z jednej strony Jest to trudny wyczyn, trzeba być dobrze przygotowanym. Z drugiej zobaczcie, że sporo śmiałków się znajduje. W tym roku w wakacje 2020 też wiemy, że wręcz kolejki się ustawiały do zdobycia naszego najwyższego szczytu w Polsce. No i teraz dokładnie o tej naszej rzeźbie terenu, pasowość rzeźby terenu. Charakterystyczną cechą rzeźby Polski jest pasowość, równoleżnikowe pasy, o tym już było, nie musicie tego drugi raz pisać. No i wyróżniamy 6 pasów rzeźby terenu. W tym punkcie dla mnie najważniejsza jest mapa z pasami rzeźby terenu. Proszę, żebyście ją wydrukowali. Link znajduje się w opisie tego filmu lub na stronie internetowej szkoły. Drukujemy mapę. Ona nie musi być bardzo duża, bo w tym momencie nie będzie bardzo szczegółowa. Może być dosłownie 10 na 10 cm. I znowu kredki do ręki, zapamiętuję, koloruję. No i teraz klucz do pokolorowania. Pierwszy pas rzeźby, pobrzeża. Kolory tu widzicie zastosowane takie, które często na mapach się pojawiają. Morze, pobrzeża niższe zastosowałabym raczej ciemniejszy zielony kolor, do pojezierzy jasniejszy, ale nie jest to bardzo ważne, możecie użyć jakichkolwiek kolorów. Więc pobrzeża, pojezierza, niziny środkowej Polski, wyżyny, kotliny podkarpackie i góry. No to zabierajcie się do pracy. No i teraz zabierzemy się dokładnie za krainy geograficzne Polski. Znalazłam jedną z najlepszych map do nauki krain geograficznych, jaką dysponuję. Pamiętajcie, żebyśmy się nie uczyli krain geograficznych Polski z jakichś map, na którym występują tylko cyferki lub jeśli przepisujecie od kogoś. Bardzo złe jest, jeżeli uczycie się na przykład Pojezierza Wielkopolskiego, umieszczając sobie gdzieś tutaj cyferkę 3 i nie widząc przebiegu całej krainy. Więc zawsze patrzymy, jak biegnie cała kraina. Do tej mapy także wstawiam Wam link w opisie filmu. Proszę, żebyście ją wydrukowali. Tym razem dobrze, żeby to była duża mapa na całej kartce A4. I teraz zakreślimy sobie najlepiej zakreślaczem różne kolory lub kredkami te krainy geograficzne, które chciałabym, żebyście potrafili wskazywać. Wybiorę sobie pierwszy kolor.
Dobra, zaczynamy. Najpierw z pasa pobrzeży będę brała w kółko. Mamy Pobrzeże Szczecińskie, Pobrzeże Koszalińskie z Wybrzeżem Słowińskim, mamy Pobrzeże Gdańskie, Mierzeję Wiślaną i Mierzeję Helską też musicie znać. No i tu bardzo ważne, zaznaczam Żuławy Wiślane. Dobra, wystarczy mi z pierwszego pasa. Zmieniam teraz sobie kolor pisaczka, żeby Wam było łatwiej. I weźmiemy teraz kolor jaśniejszy. Pojezierza. I zaznaczamy sobie Pojezierze Pomorskie, Pojezierze Mazurskie, Pojezierze Wielkopolskie. I dla maturzystów zaznaczam coś ważnego. Pradolina Toruńsko-Eberswaldzka. O tej pradolinie więcej opowiem Wam przy temacie o zlodowaceniach, ale uwierzcie mi, że dobrze, żebyście wiedzieli, że w tym miejscu ona się znajduje. I potrzebuję jeszcze jakiś trzeci <laughs> kolor zielony i to będą niziny. I zaczniemy od Niziny Mazowieckiej, Niziny Północno-Podlaskiej, Niziny Południowo-Wielkopolskiej, Niziny Śląsko-Łużyckiej, bardzo ważnej dla rolnictwa Niziny Śląskiej. Patrzę, czy jeszcze jakieś niziny. No i może Polesie i Polesie Zachodnie. Dobra, zmieniamy kolor na wyżyny i zaznaczamy sobie teraz Wyżynę Śląską, Wyżynę Krakowsko-Częstochowską. I tu niestety musimy dokładnie, to będzie nam potrzebne, chociażby do tematu z glebami. Niecka Nidziańska, musicie ją znać. Wyżyna Małopolska, Wyżyna Lubelska i jeszcze poproszę Roztocze. Dobrze, wystarczy i zmieniam kolor.
I teraz potrzebuję jeszcze kotliny i o, tak zaznaczyłam, że się nakłada, ale mam kotlinę oświęcimską, zakolorowałam i mam kotlinę sandomierską. To te dwie. I ostatni pas to będą góry. Kolorem czerwonym weźmiemy. Nie udało mi się wybrać. Przepraszam Was, ale nie mam tabletu i robię to na ekranie swojego komputera. Dobra, udało się. Kolor czerwony. I wybiorę chyba najpierw te małe pasma górskie, więc na pewno Karkonosze i góry stołowe. Wybieram takie <laughs> pasma górskie, które kojarzy mi się, w których tematach nam się przyda. To nam się przyda do nauki o parkach narodowych. Teraz dopiero zaznaczam Wam całe pasmo Sudety. I teraz tak samo zrobimy w Karpatach, czyli macie znać Tatry, macie znać Pieniny, macie znać Bieszczady i oczywiście mam całe Karpaty, Beskidy zachodnie, środkowe i Beskidy wschodnie. Dobrze. No to tak zakolorowana mapa, róbcie sobie to na spokojnie, pozwala nam zbudować taki pełen teren i ukształtowanie powierzchni Polski. Myślę, że zaznaczone przeze mnie krainy pozwolą Wam napisać kartkówki z mapy na piątki i szóstki. No i teraz dosłownie dwa słowa będę mówić o każdym z pasie z rzeźby. Myślę, że notatka nie jest Wam tutaj szczegółowo potrzebna, dlatego że wszystkie treści teraz o tych pasach rzeźby ja w kolejnych tematach o Polski będę do niego wracać w momencie, jak będę opowiadać o pracy różnych sił, czy to będzie praca morza, wiatru, to dużo więcej Wam opowiem. Na pewno w pasie pas pobrzeży jest lekko falisty, ma nieduże wysokości, Mamy tutaj różne typy wybrzeża, no a głównym takim procesem rzeźbotwórczym będzie na pewno abrazja, czyli działalność morza, właśnie ta niszcząca, jak też akumulacyjna, jak na przykład wydmy, które mamy na zdjęciu. Drugi pas pojezierza, gdzie wyznaczyliśmy sobie te trzy duże pojezierza. Budują je głównie skały osadowe. Mamy tutaj czasem też wyższe miejsca, jak na przykład najwyższe wzniesienie, Wieżyca 329 metrów nad poziomem morza. Procesy, które zrobiły tą krainę, to jest erozja rzeczna oraz oczywiście właśnie zlodowacenia, o których następna lekcja. Niziny środkowopolskie. Tutaj kilka tych nizin, równinne tereny, wzniesienia są niewielkie. Mamy tutaj też pradoliny, doliny rzeczne, a centralną część stanowi Nizina Mazowiecka. Pas wyżyn polskich. Najwyższym wzniesieniem jest tutaj Łysica. O, i jak teraz powiedziałam o Łysicy, to sobie przypomniałam, że chyba na mapie krain geograficznych nie zwróciłam uwagi, tak, kolorując kolorem czerwonym, że musimy też znać Góry Świętokrzyskie. Przy wyżynach pamiętałam, a później wyleciało mi dobrze, że teraz mi się przypomniało, więc zaznaczamy koniecznie Góry Świętokrzyskie, które w wielu przypadkach jeszcze Wam przywołam. I wracam teraz do wyżyn. Mam różną rzeźbę tych wyżyn, zależy to od budowy geologicznej. Będą tutaj bardzo ważne słowa w tych wyżynach, jak na przykład wąwozy lessowe, które mam właśnie na zdjęciu, lub skały wapienne, to takie dwie super charakterystyczne rzeczy z tego pasa. Dalej kotliny podkarpackie. W rzeźbie powierzchni kotlin przeważają tereny równinne, faliste i kotliny podkarpackie są oddzielone od Karpat takim wyraźnym progiem. I następnie góry, dwa wielkie pasma górskie, Karpaty, Sudety, z wysokogórską rzeźbą, wysokości względnie są duże, grzbiety często bardzo ostre. No i poza Tatrami, o których mówiłam, i rysami w najwyższym szczycie, to mam też Sudety z najwyższym szczytem w Sudetach, Śnieżką 1602 metry nad poziomem morza. Też o tej Śnieżce powinniście wiedzieć. No i tu jeszcze osobny slajd z Karpat, więc o rysach mówiliśmy. Mamy też bardzo charakterystyczne, piękne Bieszczady z połoninami. O tym więcej w lekcji o parkach narodowych.
I tak jak mówiłam, dokładam ekstra slajd o podziale na Tatry wysokie i zachodnie. To się bardzo przydaje. Zachęcam Was jedno, chyba nie jedno, no najpiękniejsze miejsce w Polsce, bynajmniej dla mnie kochającej góry. I zobaczcie jeszcze, te nasze Tatry są tak niesamowite, że każdy znajdzie tutaj coś zachwycającego dla siebie. Albo bliższe serca może będą Ci Tatry wysokie, gdzie mamy rzeźbę typu alpejskiego, wysokie, strome szczyty, piękne jeziora cyrkowe zostawione przez lodowce górskie, większe, wyższe są te szczyty, większe wysokości, a góry te zbudowane są z granitów. A z drugiej strony mamy Tatry zachodnie, gdzie to zwłaszcza wody płynące ukształtowały nam je i powstawały doliny V-kształtne, z których następnie jęzor lodowca robił doliny U-kształtne, które tak chętnie nasi turyści odwiedzają w Tatrach. Występują tu skały wapienne, dzięki którym występują w Tatrach Zachodnich jaskinie. No i to tyle z dzisiejszej lekcji o ukształtowaniu terenu. Powiedziałam, jakie cechy ma ukształtowanie terenu Polski i nauczyliśmy się krain geograficznych Polski, których trzeba nauczyć się na zawsze, aż do samej matury. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszą lekcję.